Rozmowa dnia w Radiu Wrocław.
Filip Marczyński, dzień dobry jeszcze raz. Naszym gościem jest zapowiadany wcześniej profesor Uniwersytetu Dolnośląskiego Piotr Mikiewicz, socjolog edukacji. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Właśnie edukacja zajmuje nas w ostatnich dniach dość mocno, jeśli chodzi o to, co dzieje się w naszym kraju, to znaczy, krótko mówiąc, edukacja zdrowotna. I pytanie takie podstawowe, czy uważa pan, że to będzie sukces? To znaczy dużo dzieci będzie, dzieci młodych, starszych dzieci niech będzie, młodzieży, będzie uczestniczyło w tych zajęciach, czy raczej to będzie porażka?
Myślę, że to będzie raczej mniejszość.
Mniejszość?
Mniejszość, tak. Z tego, co ja obserwuję, tak, no to nie jest jakieś fachowe badanie, no obserwacje reakcji w szkole mojego dziecka, rozmowy z dyrektorami, nie tylko na Dolnym Śląsku, ale wczoraj rozmawiałem z dyrektorami akurat z Górnego Śląska, to mówią o kolejkach wypisujących się z tego przedmiotu.
Czyli jak ktoś jest obserwatorem polityki, to powie sukces, sukces środowiska prezydenckiego, który powiedział tak: podjęliśmy decyzję o wypisaniu naszego syna z zajęć pod niewinnie brzmiącą nazwą tego przedmiotu. Próbuje się przemycać do polskich szkół ideologię i politykę, a na to nie może być zgody. Sukces Kościoła, który specjalne pismo też skierował do wiernych, tak bym pomyślał. A pan zwraca uwagę na coś zupełnie innego.
Z mojej obserwacji i intuicji takiej, no, jako socjolog edukacji przyglądam się siłą rzeczy też tym procesom takim mikro, które się dzieją w szkole, w klasie, na zebraniach rodziców.
Mhm.
Gremialne wypisanie się z przedmiotu nie miało charakteru światopoglądowego w ogóle, moim zdaniem.
O!
Może dla niektórych być może tak, ale większy...
To mniejszość?
Wydaje mi się, że przede wszystkim to jest kwestia organizacyjna. Może ja mówię jakieś nieoczywiste dla większości w świetle pewnie medialnego jazgotu wokół tego tematu, ale to jest kwestia organizacyjna, zwłaszcza na przykład w ósmych klasach rodzice raczej wyślą dziecko po szkole na zajęcia dodatkowe przygotowujące do egzaminu, niż będą chcieli tracić czas albo jeszcze dodatkowo męczyć dziecko na kolejnych zajęciach.
Mhm.
To jest kwestia organizacyjna dla dyrektorów szkół, żeby zorganizować łączone na przykład grupy, jeżeli są właśnie niepełne klasy, które się zapiszą na takie zajęcia. Więc tak naprawdę, jeśli chodzi o system, no to on jak gdyby taki opór pokazał. Opór, że nie tak łatwo jest i nie da się tak po prostu na szybko, na biegu wprowadzić czegoś. Ja tutaj nie chcę oceniać sensowności bądź braku sensowności przedmiotu jako takiego. Tak samo jak nie oceniałbym wychowania.
No to chyba... A ma pan jakieś wątpliwości?
Co do sensowności przedmiotu, czy nie?
Nie chcę tego w ogóle oceniać, bo hasło edukacja zdrowotna jest bardzo ważnym hasłem, tak?
I pięknym.
Zakres programowy, ideowy, który za tym przedmiotem stoi, nie powinien budzić żadnych wątpliwości. I też światopoglądowo on jest do obronienia, do uznania przez każdą ze stron, moim zdaniem. Tak samo jak wychowanie do życia w rodzinie. Światopoglądowo de facto było neutralne światopoglądowo i to zawartość treściowa była prawie taka sama.
Mhm.
To jest kwestia symbolicznego jakiegoś takiego pokazania, to jest nasz przedmiot, to jest nie nasz przedmiot.
No to był wasz, tak?
I to już jest błąd pierwszy, że w ciele systemu edukacji nie da się tak łatwo zaimplementować takiej prostej politycznej rzeczy. Bo na końcu system edukacji jest przez rodziców i uczniów wykorzystywany do zdobywania umiejętności i do zdobywania przepustek do kolejnych etapów kształcenia, a potem do pracy. Więc oni tak ważą sobie. Na religię przestali chodzić i nie chcą chodzić. Nie dlatego, że nie wierzą albo mają coś do kościoła, tylko dlatego, że to coś, religia, nie pasuje do kultury szkoły jako miejsca, w którym skupiamy się na przedmiotach.
Mhm. A większość chodzi, czy nie chodzi na religię w końcu? Pewnie zależy gdzie, nie?
To zależy gdzie.
No właśnie, ale tu już jest ideologia, czy tam światopogląd.
Wie pan, w wielu krajach na świecie jest to przedmiot masowy i obowiązkowy, więc ja tu naprawdę nie chciałbym tego oceniać pod kątem czy politycznym, czy czysto ideologicznym, tylko patrzę na to jako socjolog edukacji, jako na proces jakiejś zmiany, którą się próbuje zaimplementować do systemu. I wiele zmian w imię słusznych koncepcji poległo albo przyniosło skutki odwrotne do zamierzonych, dlatego że system po pierwsze ma swoją logikę i nie jest tak łatwo wmontować nowy element w ten system. No i na pewno nie w krótkim, szybkim tempie przez wakacje.
A wracając jeszcze do samej sprawy podejścia rodziców, może ja wymagam dużo, ale nie ma takiej szerszej refleksji, że dziecko świetnie się wykształci, zdobędzie dobrą pracę i będzie miało tak zwane szczęśliwe życie, nie wiem, ekonomicznie, ale za to być może trochę szybciej umrze, bo nie będzie miało informacji na temat tego, jak zadbać o swoje zdrowie. No, ja wiem, że daleko dość to przesuwam, ale jednak.
No to na to, co miało być z tego, co ja słyszałem i co mi mówiono, jeśli chodzi o zawartość programową, no to te treści są na biologii, na chemii, na geografii, na innych przedmiotach, które ten przedmiot miał trochę zbierać i jeszcze raz może wzmocnić. I to też jest trochę choroba naszych czasów, czegoś, co wiąże się z ambiwalencją naszego podejścia do szkoły, nas społecznego, do systemu edukacji.
Społecznego.
Z jednej strony my oskarżamy szkołę, że za dużo czasu zajmuje dzieciom, że męczy, że oj stres egzaminów i tak dalej, ale z drugiej strony jak pojawia się jakiś problem społeczny, na przykład w badaniach międzynarodowych wychodzi, że polskie dzieci są mniej, na skalach kreatywności wychodzą trochę mniej, to ktoś krzyczy, wprowadźmy przedmiot kreatywność.
Dzieci mają przeładowany program, tak.
Jak wychodzą badania na przykład dotyczące czy otyłości, czy higieny cyfrowej, które są niekorzystne, wprowadźmy przedmiot. I zakładamy, że wprowadzenie przedmiotu jest rozwiązaniem. Natomiast współczesne trendy edukacyjne mówią o międzyprzedmiotowych ścieżkach rozwojowych, o zachowywaniu, opracowaniu nad tym, żeby wykorzystywać i mieć jakąś taką korelację treściową i logiczną między poszczególnymi przedmiotami, że na chemii wykorzystujemy matematykę, na geografii wykorzystujemy i chemię, i matematykę. I tak samo z tym zdrowiem, ono się przewija przez różne przedmioty. Trzeba mieć świadomość tego, żeby zaakcentować w odpowiednim momencie te elementy i wtedy nie dokładamy do siatki organizacyjnej pracy szkoły kolejnego slota, który trzeba zorganizować, znaleźć prowadzącego. Dyrektor ma problem, żeby to zmieścić na mapie czasu, który ma do zagospodarowania i to uruchamia cały proces rzeczy niezwiązanych totalnie z ideą, która leżała u podstaw tego, tylko to jest kwestia organizacyjna właśnie.
Dzisiaj jest obchodzony Światowy Dzień Antykoncepcji i sondaże, badania pokazują, że w Polsce co piąty badany zna inną metodę zapobiegania ciąży niż prezerwatywy, a dla 23% Polaków antykoncepcja to tabu. No i to pokazuje nam, że jest tu dużo do zrobienia na polu wiedzy, także w tym elemencie życia, jakim jest seksualność, a to stało się taką kością niezgody między wprowadzającymi a przeciwnikami. No i teraz jakby pan podszedł do takiego problemu? Lepiej to ukryć, celowo to mówię gdzieś tam <laughs> na biologii albo gdzieś i w ogóle o tym nie mówić, czy powiedzieć wprost? Będziemy was uczyć, co to jest tabletka hormonalna, co to jest, nie wiem, właśnie prezerwatywa i tak dalej.
Nie, ja bym tego nie ukrywał i to było w przedmiotach, chyba nawet w zakresie, w podręczniku do WDŻ-u było o takich rzeczach.
Mhm. Mhm.
To jest pytanie, kto prowadzi, jak akcenty postawi, czy ma świadomość, że to jest ważny element i to jest raczej przy braku generalnie kadry uczącej, z którym się zmagamy, zwłaszcza w dużych miastach, to ja bym raczej próbował wyzyskać te przedmioty, które już są w siatce, które mają też w swoich podstawach programowych i w treściach kształcenia te elementy, bo jak zrobimy to jako przedmiot, to możemy właśnie mieć nawet na poziomie psychologicznym efekt odwrotny do zamierzonego. Bo jak to jest lekcja, to ja muszę się nauczyć i coś zdać, a nie wcale nie przyjmuję tego, dlatego że to jest mój problem i chciałbym się czegoś dowiedzieć. Młodzi ludzie na różnych etapach swojego życia potrzebują różnej dawki wiedzy i wprowadzania w te tematy. Te elementy są, wydaje mi się, obecne w różnych przedmiotach właśnie, bo my myślimy przedmiotami o systemie edukacji.
Mhm.
I tutaj chodzi o złapanie tej przekładalności albo świadomości u uczących, że te elementy też chcemy osiągnąć w efektach uczenia się naszych uczniów. Na to oczywiście, to jest pewna idea, no bo to zakłada, że wszyscy nauczyciele w szkole na przykład wiedzą, jaki jest ostateczny efekt w pełnym profilu absolwenta, a nie skupiają się tylko na tym swoim kawałku. No ale to jest taka idea, że mamy profil absolwenta, teraz został opracowany profil absolwenta w ogóle szkoły podstawowej i ponadpodstawowej.
Czyli co ma wiedzieć, tak?
Jaki ma być człowiek, który kończy etap edukacji, tak? I tam jest mowa i o wartościach, i o postawach, i o wiedzy, i umiejętnościach i tak dalej, prawda?
Mhm.
I teraz w ustroju naszym prawnym dotyczącym edukacji od lat, od dziesięcioleci możemy zorganizować sobie czas w szkole, nie dzieląc go na 45-minutowe sloty przedmiotowe. Tylko mamy z kolei organizacyjny taką presję i takie przyzwyczajenie, że robimy to tak, jak robiliśmy. Próba szybkiego zmienienia tego, bardzo szybkiego zmienienia tego sposobu robienia edukacji zawsze napotka opór właśnie organizacyjny, taką inercję systemu. Ja naprawdę nie dyskutuję tutaj absolutnie z ideami albo ze słusznością wprowadzenia poszczególnych przedmiotów.
Ja rozumiem. Ale to mi przypomina taką sobie plastyczną tutaj scenę, wyobraziłem, taki walec, który jedzie i ktoś tam z boku próbuje małymi kamykami w niego rzucać i to się odbija od tego walca i ten walec tak jedzie.
Ten walec ma już bardzo mały ten walec.
<laughs> Mały ma walec ten walec?
<laughs> Nie, system edukacji dzisiaj, jeśli chodzi o jego siłę formatywną, tak, no słabnie, tak, no my go wszyscy osłabiamy. Tutaj jako rodzice, jako społeczność, która z jednej strony krzyczy dajcie naszym dzieciom luz, ale za chwilę my wszyscy krzyczymy, a dlaczego nasze dzieci mają tak niskie wyniki na egzaminach zewnętrznych?
Mhm. To ja zapytam o coś, o co nie miałem w planie zapytać, ale muszę. To dajcie naszym dzieciom luz, krzyczą rodzice, tak? A jak się zlikwidowało zadania domowe, to wszyscy mówią, jak tak można, skandal.
No i to jest ta ambiwalencja, która w naszych głowach jest.
Aha.
No, scena z pierwszego zebrania z rodzicami W szkole mojego syna, gdzie przychodzi nauczycielka z matematyki, apeluje do rodziców, żeby jednak rozwiązywały dzieci zadania, bo egzamin, tak, ósmoklasisty przed nami.
Mhm. Mhm.
No to pokazuje, że trzeba teraz podjąć pewne działania, żeby jednak efekt edukacyjny, o który wszystkim chodzi, osiągnąć. A odebraliśmy sobie wcześniej narzędzie do tego, żeby ten efekt edukacyjny jednak osiągnąć. I to jest przykład taki koronny, takiego dualnego myślenia o systemie edukacji. Nie chcemy, ale oczekujemy. My społeczeństwo, z jednej strony mamy taką kulturę komfortu dla naszych dzieci i chcemy, żeby one względnie łatwo mogły przechodzić przez różne życiowe problemy, edukację traktując jako pewne zadanie i wyzwanie, ale z drugiej strony chcielibyśmy, żeby one wiedziały, umiały i tak dalej. No, na coś trzeba się w którymś momencie zdecydować. I znowu mówimy o dziesiątkach tysięcy, o milionach uczniów, o setkach tysięcy nauczycieli. Bardzo trudno jest zbudować taką wspólną postawę wobec chociażby sposobu pracy.
Nie zgodził się pan, wcześniej rozmawialiśmy z tym, że ta fakultatywność przedmiotu może pogłębić pewne różnice w dostępie do edukacji. Mówię tutaj o na przykład wielkich miastach, gdzie być może młodzi ludzie będą częściej uczestniczyli w tych zajęciach, a w małych miejscowościach, bardziej konserwatywnych rejonach naszego kraju, mniej konserwatywnych i tak dalej.
Tu mnie pan zaskoczył, ja w ogóle tego przedmiotu nie postrzegałem jako jakiegoś elementu wyrównywania nierówności w wiedzy, w dostępie do informacji.
Nie.
Po pierwsze, wydaje mi się, że równo wszędzie będzie będą rezygnować, tak, ze względów właśnie takich no, organizacyjno-pragmatycznych, o tak bym powiedział.
<laughs> Będą rezygnować, tak. Organizacyjnych? Ale to jest takie zwyczajne, jak mogę przyjść na ósmą zamiast na siódmą, to przyjdę na ósmą. Jak mogę wyjść o pierwszej zamiast o drugiej, to wyjdę o pierwszej, tak?
Tak, tak. No tak, no, mało tego, no, rodzice mają już plany zajęć dodatkowych z matematyki polskiego i wszystkiego tego, co uważają za ważne, o czym krzyczą, żeby nie męczyć w szkole, a potem zabierają dzieci na dodatkowe zajęcia i płacą za nie. <laughs> No bo egzamin za chwilę będzie, a szkoła nie przygotuje przecież dobrze naszych dzieci do egzaminu. To jest ta ambiwalencja, to jest ta dwoistość podejścia i no nie ma czasu w związku z tym. No.
A jakby pan miał dzisiaj podjąć decyzję, bo kończymy już, będąc ministrem edukacji, nie wiem, siłą wszechsprawczą, wprowadzamy to obowiązkowo, jeśli już wprowadzamy, czy w ogóle dajemy spokój?
Minister edukacji nie jest siłą wszechsprawczą i
Ale zakładam, że pan jest przez minutę ostatnią naszej rozmowy.
nie, ja Ja osobiście, przyglądając się systemowi edukacji i myśląc o logice jego zmiany, zalecałbym i jako minister na przykład przeprowadziłbym głęboką analizę potencjalnych skutków wprowadzenia jakiejkolwiek zmiany. Bo mam na myśli coś, ja to wprowadzę, ale system ma swoje konsekwencje, ma takie efekty wynikające z logiki systemu, a niekoniecznie z logiki tej samej tej myśli, którą ja chcę wdrożyć w ten system. Więc trzeba przewidzieć wszystkie potencjalne konsekwencje i czy to rzeczywiście da ten efekt, którego ja oczekuję. To wymaga spokoju, namysłu i cierpliwości we wdrażaniu różnych zmian i na pewno rozmowy z różnymi aktorami tego systemu. No ja bym tak podchodził do planowania i wprowadzania zmiany.
Profesor Piotr Mikiewicz, Uniwersytet Dolnośląski, był gościem rozmowy dnia Radia Wrocław. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Rozmowa dnia w Radiu Wrocław.